Istnieje jeszcze jedno określenie nieba. Wizja uszczęśliwiająca, po łacinie visio beatifica. Potocznie mówimy o widzeniu Boga albo oglądania Boga twarzą w twarz. Co te określenia oznaczają? My ludzie poznajemy świat e, i otaczających nas ludzi między innymi poprzez zmysł wzroku. Na przykład kiedy kogoś znamy, to mówimy, a tak, ja już go widziałem. Dlatego nasze pragnienie poznania Boga możemy wyrazić jako pragnienie widzenia Boga. Wiele razy jest o tym mowa w Biblii. Na ziemi nie możemy zobaczyć w pełni Boga, dlatego że przez grzech i nasz egoizm mamy jakby pobrudzone oczy i nawet ludzi i świat widzimy tylko fragmentarycznie i nie w pełni. Ale Bóg obiecuje nam, że jeżeli Mu tylko na to pozwolimy, to uleczy nasze oczy i przyjdzie taki dzień, w którym zobaczymy Go w pełni i to będzie pełnia naszego szczęścia. Bo kto widzi w pełni Boga, to wtedy w pełni widzi innych ludzi i widzi w pełni miłość, a bez miłości nikt nie może być szczęśliwy na wieczność. Nieprawda? No właśnie, a dlaczego niebo nazywa się także wiecznością? O tym następnym razem.